Otwieram dwudziestą szóstą sesję Rady Po-, przepraszam, dwudziestą szóstą sesję Rady Powiatu w Jędrzejowie. Witam wszystkich radnych oraz zaproszonych gości.
Podczas sesji Rady Powiatu Jędrzejowskiego padła propozycja zorganizowania spotkania z udziałem samorządów gminnych na temat niebezpieczeństwa związanego z wałęsającymi się zwierzętami domowymi. W ubiegłym tygodniu w Mierzawie dwa owczarki niemieckie pogryzły siedemnastoletnią dziewczynę. Jak poinformował komendant policji w Jędrzejowie, udało się ustalić personalia właściciela psów.
Ja zwracam się do zarządu z prośbą o jak najszybsze podjęcie interwencji i działań w związku z ostatnimi dramatycznymi wydarzeniami, jakie miały miejsce w Przyłębsku, kiedy to psy dopadły człowieka. Mamy służby, jest inspektorat weterynaryjny, jest policja, są myśliwi. Mam takie wrażenie, że wszelakie organizacje przyjaciół zwierząt w tej chwili w natarciu no, wymuszają taką sytuację, jaka jest, ale chyba czas zastanowić się nad Towarzystwem Przyjaciół Ludzi.
Chciałbym może Państwu przybliżyć tą sytuację, która jest najbardziej bulwersująca, czyli z ostatnich dni. My, mimo że nie było to łatwe, bo psy zostały zastrzelone, no i oczywiście nikt tak łatwo w takiej sytuacji, kiedy dochodzi do takiej tragedii, do takiego zdarzenia, nie przyzna się, że te psy do niego należą. Jednak no, dzięki naszemu, myślę, że zaangażowaniu i uporowi, żeby ustalić, ustalić właściciela, ten właściciel został ustalony. Na chwilę obecną ma przedstawiony zarzut sprowadzenia niebezpieczeństwa utraty życia lub zdrowia i zastosowane poręczenie w stosunku do niego w kwocie tysiąc pięćset złotych. No i ta sprawa na pewno znajdzie, tak przynajmniej moja wiedza na chwilę obecną wskazuje, finał w sądzie. No jest to też istotne, żeby wszyscy, i myślę, jest to też okazja, żeby poprosić o to media, żeby nagłaśniać takie sytuacje, że no trzeba jednak uważać na to, co, co te psy, które no nie są bezpańskimi psami tak naprawdę. One mają właściciela, tylko że niefrasobliwość, czy też no nie brak jakby właściwego podejścia powodują, przez tych właścicieli powodują, powodują takie niebezpieczne sytuacje.
Nie jest to problem tylko i wyłącznie powiatu jędrzejowskiego i, i w tym przypadku tutaj nasz lokalny, ale jest to problem ogólnopolski. Jest presja wszystkich organizacji tego typu, które no, wiążą się z miłością do zwierząt, ale przede wszystkim myślę, że powinna przyświecać yy, rzecz następująca. Zdrowie i bezpieczeństwo ludzi. Jeżeli jest narażone zdrowie i życie człowieka, wyraźnie jest napisane w ustawie, jakie jest w tym przypadku postępowanie.